Hej, siemanko, jestem Miazga szesnaście, witam was w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z gier mobilnych. Dzisiaj zagramy w grę e, Color Jump, dokładnie się nazywa ta gierka. Chodzi o to po prostu, że musimy odbijać się właśnie od aktualnego naszego koloru, jakiego jest e, właśnie ten, no ta nuta akurat, ale czasami jest to kuleczka, wiadomo, skiny jakieś tutaj akurat, e, jak sobie grałem, sprawdzałem, o co chodzi w tej gierce, to po pięciu punktach aktywuje nam się przeszkoda, właśnie, która jest po środku. Czasami jest naszego koloru, co nam ułatwia właśnie uderzenie naszego koloru, ale czasami jest coś takiego, że to jest nie nasz kolor. O, teraz był też. Kurde, no prawie <laughs> rekord pobiłem, bo rekord to mam dziesięć punktów. No niestety zawsze w prawą stronę zaczynając się. Zaczynamy odbijając się, tak. Uhuhu, już myślałem, że zginie mi się. Kurde, jedenaście. Pobiliśmy wynik, ale to jest słaby wynik, jedenaście punktów. Słaby rekord. O, tam na górze było. <clears throat> Po co ja brałem do góry? Dobra, teraz weźmy tu, pyk, pyk, pyk. A, dotknąłem niebieskiego trochę i zdechłem. Prezencik dostajemy, nie, dwadzieścia. Bo ostatnio dostałem trzydzieści gwiazdek. Nie wiem, po co te gwiazdki są. Może są jakieś skiny, za to sprawdzimy też, co możemy zakupić za te, te gwiazdki. Może coś ciekawego. Może niekoniecznie. Tak, co dziesięć punktów aktywuje się, znaczy nie co dziesięć, tylko co pięć punktów aktywuje się yy, to ten pasek po środku, który, który jest no niezwykle przeszkadzający. Chociaż czasami jest to nasz kolor, ale nie zawsze. Teraz był, ale nie dotknąłem go. Kurde, jak prawie pobiję rekord, to... Znaczy, jak prawie jest do pobicia rekordu, czyli mogę pobić rekord, to jest tak, że coś tutaj nie pójdzie nie tak, źle do, nie, nie dotknę akurat tego koloru, co trzeba, albo w ogóle y, dotknę tego paska. No teraz tak też tak samo. Komponowanie muzyki na telefonie. Nawet ciekawe ta, te aplikacje ludzie wymyślają. W ogóle ostatnio znalazłem jakąś dziwną aplikację Fancy Slime. W ogóle tak z ciekawości chciałem sprawdzić, sprawdzić o co, o co, co takiego jest na reklamach. Widziałem jakieś slimy niby takie y, mobilne. Pomyślałem, o, o, żółto, nie no, żółty mi przeszkodził. Co to takiego jest? Oczywiście nie, nie miałem zamiaru korzystać z tej aplikacji, tylko chciałem sprawdzić, sprawdzić po prostu, czy o, o co tam chodzi. No i odpalam tę aplikację.
A to okazuje się, żeby, żeby w ogóle co tamkolwiek tej aplikacji zrobić, trzeba zapłacić. Zapłacić to, żeby podotykać się te telefonu i po, <laughs> po, poudawać, że się slime ma, e, tak w ręku ma. Lu- Ludzie już naprawdę potrafią e, być pazerni we wszystkim. Znaczy, w sumie to tak jakby pat patrzeć na te pieniądze, ile tam było, trzeba by było wydać, to tylko głupi by wydał, yy, nawet pięć złotych głupi by wydał na takie coś. Jak wiecie, często y, ludzie pobierają aplikacje, patrzą, o jaka fajna gierka, jaka fajna gierka, y, pograją może z... mi- y, no, maksymalnie niektórzy grają pięć dni, usuwają. Jakby ktoś wydał pięć złotych, to jeżeli ktoś po prostu jest y, na- nadziany, znaczy no, akurat pięć złotych to nie, to mało, ale no ja nie, na przykład nie wyobrażam sobie wydać pięć złotych tak o po prostu. Na, na coś, yy, z czego bym nie korzystał. Albo korzystałbym ty- tylko, że przez chwilę. Tak, yy, kupują coś, tak, coś takiego i nie korzystają w ogóle. Takich yy, aplikacji, gierek. Takie głupie aplikacje ludzie tworzą. Nie myślałem, że wpadnę w zielony, więc wolałem. Czyli yy, można. <laughs> O, to była ciekawa aplikacja to w reklamie. O, dostaliśmy zębatkę. Patrzcie, zębatką teraz skaczemy. Mm, za wysoko byłem, niestety. No tak. Oczywiście odcinek będzie miał jakoś tak z dziesięć minut. Staram się robić odcinki tak około po dziesięć minut z takich gierek, żeby nie były za długie. No bo takie odcinki nagrywa się krócej. Kurczę, musiał mi akurat wlecieć ten pasek, no. No zdechłem przez to. Co to w ogóle za, za gra jest? Jakaś gra z parkurem. A tu jest X. Dobra, nie zauważyłem Xa. Czas, w ogóle też są takie mm, cwane reklamy, że tak, może, tak to nazwi, no, nazwać można. E, Macie reklamę i tak celowo jest X, żeby opuścić reklamę, ale on jest umieszcz- to X jest umieszczone w takim miejscu, że kolory tej reklamy yy, ukrywają ten X, czyli jest on pra prawie niewidoczny, prawie, bo jeżeli się przypatrzy, ktoś przypatrzy, to może zobaczyć.
Jakaś aplikacja, jakaś gierka była. Oczywiście re-, rekla-, reklamę musieli akurat, y, wpieprzyć, to było po, po, podczas jakiegoś filmu. Już mus-, szukałem tego X-u, bo za-, no zajęło mi to trochę na którymś tam odcinku, nie pamiętam nazwy, bo to był stary odcin-, stary film, stary odcineczek z czegoś. Jak wylecimy za wysoko al-, albo za-, na dół gdzieś tam spadniemy, to też umieramy. Jezus. A te gry też niektóre nie, dziwne wymyślają ludzie. Jest też taka fajna gierka Color Switch, chyba się na-, nazywała. Kurde, mogłem nie kliknąć. Dobra, spróbujmy, moi drodzy, ustalić jeszcze jakiś fajny rekordzik. No niestety, no za nisko miałem. No co ja kliknąłem, halo, nie będę oceniać gierki. Restart. Spróbujmy, na pewno się uda. No za wysoko poleciałem znowu. Mogłem dotknąć tego paska, tak. Właśnie, bo <laughs> to był ten sam kolor, co ja miałem. No niestety na dole o, prezencik dostaniemy. Nie, nie wiem co, co ile jest skin, tutaj jaki, jakiś yy, wózek jest. Sprawdźmy. A nie, to jest tylko, żeby usunąć reklamy, podwoić gwiazdki i reklamę, żeby obejrzeć. Osiągnięć, jakie mam osiągnięcia? Aha, dwadzieścia punktów, jak zdobędę, to będzie osiągnięcie. No dobra, spróbujmy wbić dwadzieścia punktów, może się uda. O, o, czternaście punktów. No niestety nie udało mi się wbić. Chcę mniej więcej tak szesnaście punktów wbić rekordu. Tak, tak tyle ile mam właśnie w niku na YouTubie. Kurde, bo jak mi tak czasami niektóre te reklamy <laughs> wyskakują, to yy, czuję, jakbym miał za chwilę dostać yy, właśnie A te do demonetyzację. Chociaż ja demonetyzacji jeszcze nie mam, bo mam za mało jakby subskrypcji, ale i, i tak, znaczy nawet jak mały kanał, to i tak może dostać demonetyzację, bo te, te reklamy czasami, yy, znaczy to były reklamy z Rajstop chyba, ale jako że były tam no kobiece nogi, a YouTube czasami dziwnie działa, to mógłbym dostać też żółty dolarek. Jak kiedyś dostałem właśnie prawa autorskie za, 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 co to było? A, muzykę z gry. Muzyka z, muzykę z gry i oczywiście tam e, napisałem tam, e, znaczy nie, nie skargę jakby do, do YouTube'a, że coś nie tak, tylko jeżeli dostajecie prawa autorskie na jakimś filmie, to jest coś takiego, że yy, sprze sprzeciwiacie się temu, że, yy, że to, no, że to coś źle tam jest zrobione, źle zobaczyli coś, no i tam z YouTube'a czasami właśnie, mm, kurde, dziesięć punktów. Dobra, spróbujmy ostatnią gierkę. Właśnie uzyskujecie tam y, pełnię praw, bo na przykład y, ktoś, jeżeli zdobędziecie jakieś pieniądze na tym filmie, w sensie z wyświetleń, to osoba, która ma pra prawa do tego filmu waszego na YouTube, może zdobywać pieniądze. Kurde, myślę, że za nisko będę. No, odcinek będzie nieco dłuższy, ale... Oczywiście zapa zapasu filmów jeszcze mam, ale chcę nagrać trochę więcej filmów jednak. Jakoś tak teraz, jak wiecie, przychodzę z pracy, zawsze jak przychodziłem, to nagrywałem film dla was, a teraz tak przychodzę, no i, no i nie, nic nie nagrywam. Tylko fi- zrzucam filmy yy, nagrywane z zapasu. Dzisiaj wam w sumie fajne filmy wrzuciłem z takiej gierki. To była gra Winter Sports dokładnie się nazywała ta gra. Dobra, spróbuję i, i wbić. Nie, nie, nie zakończę tego filmu, dopóki nie wbijesz yy, przynajmniej szesnastu punktów. Przynajmniej. Kurde, tam na dole było, nie zauważyłem. Się patrzyłem do góry. No to piętnaście minut ten film będzie miał. No, spróbujmy jeszcze raz. Mamy skina nowego. E, piłkę jakąś, tak? Piłka do, chyba do tenisa ziemnego. Znaczy, no w sensie tego, wiecie, wie, chyba wiecie o, o co chodzi. Jaki, jaki tenis.
Kurde, zawsze te paski, w, w większości przypadków jest to kolor inny niż my, niż my mamy właśnie dotknąć. I jest to tak czasami, że niestety musi, musimy wypaść za mapę, bo niestety blokuje nam przejście ten, ten pasek po środku. Pyk. Ej, ja dotknąłem tego pa-, a, czyli od góry nie mogę dotknąć tego paska. Normalnie przeleciałem przez niego, jak przez ducha jakiegoś. No ty... Dobra. Mhm. Dobra. No Jezu, znowu ta reklama. No i z spraw autorskich to było tyle. Chociaż jeszcze jedna była jedna sytuacja. Na live'ie obejrzałem kawałek jednego te teledysku. A jeżeli do, ktoś zna się na prawach au- autorskich, to, to taka osoba powinna wiedzieć, że e, jakiegoś materiału, jakiejś muzyki, e, fi filmu można, można użyć kawałka. E, oczywiście nie, nie kawałka w sensie e, piętnaście minut filmu, bo to byłoby już naprawdę naruszenie praw autorskich, ale takie użycie, powiedzmy, po, po, no, no tak przynajmniej pięć minut, tak pocięcie do, do filmu, nie wiem, na przykład yy, omawianie jakiegoś filmu, jakichś błędów w filmie, na przykład, o, yy, widziałem mnóstwo filmów na temat Avengers Endgame i tych błędów właśnie w tym, w tym, w tym filmie. Yy, no i właśnie yy, nie powinno być za to praw autorskich wy, wywalać. Ale mi wywaliło i niestety, no, znaczy nie wiedziałem, że mogę tam yy, zrobić to, bo tam już yy, przy, pra, prawo do tego streamu prze, właśnie ta platforma, jakaś platforma przyjęła, nie pamiętam nazwy, bo streamu już nie ma na YouTubie, nie można go znaleźć. Ej, ja klikałem w ekran, co się stało? Mm. Klikałem w ekran, a tu się nic nie, nie stało. Kurde, znowu tak, znowu była ta sytuacja. Ostatnia gierka. Czasem jest tak, że ostatnia gierka w jakiejś gierce to <laughs> oznacza u mnie wbicie fajnego rekordu.
No tak, oczywiście. A to jest takie dziwne, że tego paska nie można dotknąć, dotknąć i zdobyć punktu, tylko przelatujemy przez niego. Może o to chodzi, że to nie ma, z niego nie można zdobyć punktów, tylko przelecieć przez niego. No to teraz takie, no nie za fajne. Ten, te paski jednak nie, myślałem, że one będą w jakimś stopniu przydatne. No znowu na mnie przyblokowało, no. Pff, teraz to w ogóle rekord świata. Dobra, wiecie co, kończę, kończę ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Zapraszam, zapraszam was oczywiście do subskrypcji tego kanału, zostawienia łapeczki w górę, komentowania, udostępnienia. Zapraszam was na poprzedni film, na następne. Do następnego, na razie, cześć, hej, hej. Jeżeli chcecie zagrać jeszcze, e, właśnie jeszcze powiem, jeżeli chcecie zagrać tę grę, nazywa się Color Jump. Próbu- możecie spróbować pobić mój rekord. Mój rekordzik to czternaście, czternaście punktów. Jest to słaby wynik, ponieważ no niestety tutaj yy, trudno jest wbić yy, tyle punktów. Znaczy, znaczy tyle punktów, w sensie chodzi mi dwadzieścia punktów, co było tam w questie. Także to jest kolejny film z zapasu, wrzucę go za jakiś czas. Właśnie chciałem jeszcze powiedzieć na koniec filmu o Good Pizza, Great Pizza. Na razie nie będzie odcinków, znaczy będę nagrywać w sobotę, co tydzień w sobotę, ale nie będę wam go wrzucać tego odcinka bezpośrednio w sobotę, bądź tam na tygodniu. Możliwe, że wrzucę wam go jak, na, jak te wrzucę wszystkie filmy z zapasu. To dopiero wtedy wrzucę wam odcinek z Good, z Good Pizza, Great Pizza, wiecie, tak kolejką, tak po jednym filmie dziennie. Myślę, że to wam, wam się też spodoba, bo kiedyś był taki spam tą grą. Nie nagrywałem nic innego, tylko Good Pizza, Great Pizza. Codziennie film trzaskałem z tej gry. Było tak, że jeden tydzień, albo nawet ponad tydzień, to było Good Pizza, Great Pizza. No i to nie było zbyt ciekawe, no bo to oznaczałoby, że mój asortyment mojego kanału to jedna gra nagrywana tydzień. Więc postanowiłem, że, zrobię, że zrobię coś takiego. Myślę, że też wam się spodoba. Do, także narazka.